Hej, hej, witajcie kochane baranki, z tej strony wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop od 21 do 31 stycznia 2024. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, odsyłam do nagrania umieszczonego na końcu tego filmu. Tam jest wszystko wytłumaczone. Kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Moi drodzy, zapraszam też do zakładki Shorts, tutaj do YouTube'a i tam są fajne, krótkie, jednominutowe filmiki z energią dnia, jak i również filmy tematyczne. Zapraszam do zabawy. A teraz przechodzimy do czytania. Baran od 22 do 31 stycznia 2024. Kochani, finansowo super, spełnienie marzeń, małymi kroczkami idziecie do przodu i tutaj jest spełnienie ku marzeniom, po prostu bardzo dobrze, bardzo fajne energie i karty mówią, żeby się nie poddawać, tak? Podobnie w uczuciach, tak? Jeżeli jest taka podobna sytuacja, to karty mówią, żeby się tutaj nie poddawać. Dociągniemy karciochy i już patrzymy. Może będziecie się skupiać na oszczędnościach, będziecie się zastanawiać, jak odłożyć finanse, aczkolwiek też karty mówią, że wy dla kogoś możecie być skarbem lub ktoś może być takim wielkim skarbem dla was, tak? Tutaj też taka energia może być. Słuchajcie, sąd ostateczny, tak jakbyście narodzili się na nowo, być może też gdzieś wyjedziecie, albo to może być podróż w głąb siebie, że coś musicie pozostawić, by otworzyć się na zmiany, tak? Więc tutaj podróż będzie taka dosyć istotna w tym tygodniu. I kochani, macie spojrzeć na tą sytuację z innej perspektywy, zatrzymać się, nie pędzić, tylko po prostu znaleźć też czas na medytację. Niektóre sprawy, tak jak powiedziałam, nawet jak pójdziecie małymi kroczkami, mogą się opóźniać, ale w pewnym momencie nabiorą prędkości.
Jeżeli wybieracie się w tym tygodniu gdzieś w podróż, to ta podróż może się opóźnić lub też możecie nie zdążyć na pociąg, więc może lepiej wyjdźcie wcześniej, tak? Albo też wyjedźcie gdzieś wcześniej, żeby zdążyć, żeby się nie spóźnić, bo to spóźnienie też może no, mieć wpływ. Ogólnie jeśli chodzi o uczucia, będziecie skupieni na pracy, za bardzo nie będziecie się skupiać na partnerze lub partnerce, tylko tak jakby będziecie się skupiać na materii, tak? Więc tutaj też takie energie się pokazują. Tak jak powiedziałam, trzeba pozostawić przeszłość, by pójść dalej. Być może tu jest coś do uleczenia, jest coś do zatrzymania, by wybaczyć sobie, by pozostawić coś, odpuścić i dopiero pójść dalej. Niemniej bardzo fajne energie, nowy początek też, tak? Nowe, duże zmiany się szykują, albo wy już o tym myślicie, tak? Bo 7 kielichów też może mówić o planach, o myślach, więc tutaj o marzeniach, tak? Więc ten odpowiedni kielich trzeba wybrać, ale macie bardzo pozytywne energie na ten tydzień. No i tak, taka praca z pasją, z miłością, z radością, z tym robicie to, co kochacie, więc to jest też fajne. Zobaczymy karty Lenormand od 22 do 31 stycznia 2024. Już patrzymy. No właśnie, te blokady, te opóźnienia. Może tu gdzieś będziecie się wybierać na jakąś imprezę, albo mogą być opóźnienia w zawarciu kontraktu. Może karty mówią, żeby wszystko przemyśleć, omówić, nie podpisywać od razu, spojrzeć na tą sytuację z innej perspektywy. Aczkolwiek też możecie spotkać mężczyznę lub kobietę, tak, bo możecie sobie tą energię zamienić. Może ta osoba stanąć na waszej drodze, gdzie w przyszłości, no, może być w przyszłości waszym małżonkiem, małżonką, aczkolwiek też karty o tym mówią, że no, jakieś opóźnienia mogą być, tak, że tu relacja może się nie rozwijać tak, jakbyście chcieli, tak, że tak jakby w kółko wracacie do tego samego etapu, że tak jakby nie może to pójść do przodu. No ale no, może nie jesteście gotowi lub ten partner nie jest gotowy na to, by ta relacja się rozwinęła tak od razu, tak? Drogie baranki, jeśli chodzi o wasze zdrowie, uważajcie na kości, na zęby. No tutaj tak jakby karty mówią, żeby zadbać o to, tak, żeby no może w diecie, tak, tutaj wzmocnić te kości. No tak jak powiedziałam, możecie też tutaj pójść na jakąś imprezę, Wychodźcie też na spacery, albo możecie być przyblokowani przez pogodę na przykład, albo pojedziecie w góry też, tak? Możecie być przyblokowani, że te spacery troszeczkę będą ograniczone, no bo na przykład spadnie dużo śniegu, albo nagle zrobi się bardzo ślisko i po prostu no, będzie trzeba to w pewien sposób ograniczyć, tak? Uważajcie też na krążenie, splot słoneczny, serducho się pokazuje. No i ogólnie na wasze ciało, tak, żeby tutaj zadbać, więc no też układ hormonów i tak dalej, więc dieta, odpowiedni ruch, słońce, więc tak to, moi drodzy, wygląda. No dobrze, zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty rady dla baranka. Karty rady dla baranka od 22 do 31 stycznia 2024. Energia. Uznaj swą siłę. Każda burza przynosi początek nowego. I druga karta rady. Zrelaksuj się. Więc też tutaj trzeba mieć czas właśnie na medytację, na zatrzymanie się. Świetnie te karty rezonują z tym tarotem, tak? I z tymi górami, że tutaj jednak trzeba właśnie może się zatrzymać i przemyśleć pewne rzeczy, pomedytować, znaleźć też czas na odpoczynek, na relaks, tak? Więc tutaj też to jest bardzo ważne, bo praca pracą, ale natury się nie oszuka i trzeba mieć też czas na odpoczynek. Drogie baranki, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was ściskam cieplutko, życzę wszystkiego dobrego. Buziaczki, papa. Do następnego razu.